Witam serdecznie, drodzy widzowie. Jesteśmy w Esportowym Centrum Warszawy, czyli w Espocie, a tu odbywa się wielki finał YumYum. Dzisiaj czeka nas dużo atrakcji, będziemy także gotować, ponieważ całym, całym tym tutaj wydarzeniem zarządza, jakby nie patrzeć, marka YumYum. Gdyby nie ona, to byśmy tutaj się nie znaleźli i nasi influencerzy by tutaj nie mogli rywalizować, czyli zupy tajskie, instant z, sprowadzane prosto z Azji. Teraz już zapraszam do stanowisk tam.
Powodzenia.
Och, dobrze, dobrze, jest, jest graba.
Powodzenia.
Przypominam, gramy chyba tam, nie wiem, do pięć wygranych, yy, gramy pięć rund i każda jest do dwóch wygranych, nie? Aha!
Nie!
Aha! Mamy to.
Co to za za
No kurczę, co?
Przegrał. A!
Nie miałem szans, no.
To zmienię po...
Startujecie na pustej planszy, macie trzy zadania. Pierwsze z nich to wybudowanie wieży w stylu azjatyckim. Toż to jest jakaś, to, to są jakieś kurczaki w ogóle, co to jest?
O tu i tu.
Drugie wyzwanie, odwzorowanie logotypu YumYum. Jest po prostu bardzo ładnie. No ja nie wiem, czy tak zaliczone. No i trójeczka, zrobienie flagi Tajlandii. trzynaście do siedemnastu, trzynaście dla ciebie, mimo że dużo mówisz, i siedemnaście dla ciebie. Jak się czujesz jako zwyciężczyni tej konkurencji?
Świetnie się czuję.
Ja nie wiem ostatni raz, kiedy grałem w analogowe szachy, nie? Czarne moje, ee, że mogę zrobić tak, szach, mat.
No i koniec.
Tak?
<laughs>
Wow, panie kochany! <laughs>
Co? A!
Nie no wiesz, no wiem, wiem, no bo mylą się figury, no poczekaj, to jeszcze raz.
<laughs> Nieważne.
Dobra, szach mat. Dziękuję za grę. Na szczęście w szachach się odrobiłem, no.
Dzięki.
A ja mam taką propozycję, moi mili. YumYum to zupy tajskie, być może jesteście głodni.
To jest ten moment.
Przepraszam.
Wybieraj sobie co chcesz, tylko, tylko oprócz kurczaka, dobra?
No to biorę owoce morza, czyli krewetki.
Dobra, a ja oczywiście kurczak, tak jak wszystko jest ustalone. I słuchaj, ja sobie gniotę, nie wiem jak ty, yy, bo ja sobie zupę robię, tak?
Ja postanowiłam zrobić sobie sam makaron z dodatkami.
A, ile tam chcesz?
Zalej wodą i będzie dobrze.
Dobra, to uwaga. Mów kiedy.
Stop.
Nie powiedziałaś kiedy.
Ja na pewno sobie biorę przyprawy i chili u mnie będzie. A do tego kabanosy i może kukurydza.
Ja sobie klasycznie wezmę całą zupę tajską, yum yum, a obok będę miał takie przegryzki. Wiesz, będę sobie jadł, a będę coś chciał chłodniejszego, nie będę wrzucał do zupy. Posiłek mamy i co? Idziemy, idziemy do Agnieszki, co?
E, Gość pyta, czy siema siema zupkę może wygrać? Oczywiście, że może.
Dopóki oczywiście nie zabierzemy, bo tutaj są różne zestawy, więc... To, co jest studio, to z kolei ja biorę, nie?
Nie do końca tak to wygląda. E, Gramy w Rocket League, stoczymy dwa pojedynki. Za każdy zdobyty gol e, nasi streamerzy dostają po jednym punkcie, no i za wygranie meczu pięć punktów.
Uuu, co jest? Co się stało? Ja, ja, ja umiem strzelać. Jest! Mówili na mnie polski Ronaldo. Nie!
Jej!
Przecież grasz na podglądzie normalnie, oszukujesz!
Ale, ale to jest Smiling podgląd, dlatego jest ciężko. Ja widzę siebie w osobie trzeciej.
Yeah!
Dobra, ej, stwierdzam fakt, bez monitora nie umiem grać.
Dobra.
No tak, znaczy mój ogólnie pierwszy cosplay to była ta Akali pielęgniarka, bo mi się wydawała najłatwiejsza.
Widzisz?
Tak jest, przypominam, cosplayer, Acolyte Lee Sin.
Majlin dziękuję na przykład, a ty ze mną jak gadasz, to tylko pyskujesz. Dobrze.
Czy nie mam, nie wziąłem tego potek. Co ja zrobiłem w ogóle?
Nie!
Dobra.
<laughs>
A, ty mój Yasuo to jest jakiś genialny. Nie, nie mam szans. Nie!
sto dwadzieścia sześć do dziewięćdziesięciu ośmiu to jest ostateczna punktacja i mistrzem Yum Yum zostaje Veggie. Brawo, Veggie.
Dziękuję, dziękuję.
Myśl się może na przykład z Majlin.
No pewnie, możesz sobie wybrać trzy.
Przypominam. <laughs> Nie.
Trzy? O, dziękuję.
Proszę bardzo.